Informację od Tayo Yashiro. No, Koki. No, byłoby spoko. Ja jeszcze nie wchodzę jeszcze do ekipy, bo ekipa siedzi. Ja nie chcę tam im, wiecie, z buta wejść i im przeszkadzać. O, a co się dzieje? Mam nadzieję, że u ciebie wszystko jest w porządku, słońce. Czekajcie, to mój telefon wydaje dziwne dźwięki. Dobra, moi kochani, zaczynamy od sprawdzenia stanu. Stan na dzisiaj jest taki, że mamy 386 tutaj, ale, uwaga, uwaga, czy mamy tutaj pełną waszą uwagę? Moi drodzy, spójrzcie na to. Tada! Z okazji pierwszego strumyka takiego kalendarzowo-adwentowego odliczania do świąt, moi kochani, mamy tutaj dziesiąteczkę uzbieraną. O ja cię, będzie się dzisiaj działo w Honkaiu, także lecimy, lecimy z dnióweczką. Tak jest, tak jest. Ja mam nadzieję, Koki, że wszystko u ciebie jest okej. W razie czego, wiesz, PM-kę pisz mi na Discordzie, będziemy się starać rozwiązywać problem. Słuchajcie, czekajcie, bo tak, tutaj mamy tego, tu w ogóle nie mamy nic uzbierane. Czy to będzie opłacało się uzbierać? Muszę się zapytać ekspertów. Będę musiała się zapytać ekspertów o zbieranie tutaj tego i o zbieranie tego tutaj. Bo na razie zbieramy te materiały. Tych materiałów mamy dużo. Tu mamy 492, tu 358, tamtych też jest sporo. Ale na dzisiaj puszczamy tutaj ekipę i ekipa sobie idzie. Potem będziemy claimować. A na razie idziemy. A na razie, moi kochani, idziemy sobie na przygodę. Zobaczymy, kto dzisiaj wystawił jakiegoś fajnego ziomala. Zobaczymy, kto wystawił dzisiaj nam fajnego ziomala. Ja was bardzo przepraszam, moi kochani, ale tutaj chyba z tym panem się nie znamy. Z tym panem się nie znamy, moi drodzy. Ja na razie sobie skoczę na inne. Jak ktoś ma ochotę do mnie dołączyć, to zapraszam. Mówię, nie chcę tutaj ekipie przeszkadzać, jeśli coś tam sobie działają. Więc jestem na razie na kanale inny. Weź go! No właśnie, powiem wam, że jestem bardzo, bardzo jestem zainteresowana tym. Koki, siemaneczko!
Szłam.
Mówisz, żeby go wziąć? Dobrze, biorę go, ale powiem wam, że jaki on jest uroczy, jaki on jest cudny.
君ほどの腕があれ ばき っと僕 の こ とを守れますよね。
Jest piękny, ja go tak chciałam, ale nie dostałam.
O, to ten, czekajcie, bo myślałam, że można tu obrócić. Nie można obrócić. Bo on chyba ma tutaj, on ma takie włosy długie, czy on ma ogonek? Kurde.
On ma ogonek.
Ma ogonek?
Ma ogonek. Ogonek, tak.
O ludzie, o ludzie, o ludzie! No nieźle, no nieźle, ale zaczynamy od Dana. Dan tu wchodzi, słuchajcie, Dan tu wchodzi od razu z kopa.
生死虚実、一 年のまない、同点軍家、超無一角。
O, jest i on, jest i on. On czym atakuje? On atakuje tymi, czyli też tego warto by było. Zobaczymy, jakie ma Q wpierw. Nie! On sobie tylko tak machnął. I było po zawodach. Tak.
On jest taki piękny, że jego ult też jest bardzo piękny.
退け。
Musisz zobaczyć zaraz. Naprawdę.
争いに意 味 はない。
Okej, no liczę, że nam się załaduje w miarę szybko. O to czekaj, wykorzystam chłopaków.
君らは この力について何生と死。
Ja uwielbiam ulti, jego ulti ubóstwiam.
君らに選ぶ余地はない。
Jak on sobie spokojnie tak w ogóle wywalone na wszystko totalnie.
A.
Cudeńko nasze. Dobra, sprawdźmy jego E. Co on robi E? Ojejku! Ojejku! Przepraszam, ale... O matko.
火力が足りない。
任せろ。
To jest taki piękny chłop.
Co to tu się stało? Co tu się stało?
動かない方がいいですよ。
Dobra, rzućmy nami ulti też, żebyśmy sami na siebie się nie pogniewali, nie? O matko, a jeszcze raz to E trzeba. Jakie to jest cudowne.
20日間。
O, mamy ulti.
お褒めに預かり光栄です。
O.
O, i to wszystkich od razu. O, skubany.
せっかくですから、ぜひ召し上がってください。
Ja go potrzebuję.
Przepraszam bardzo. Czemu wy tu
Hejo!
Siemaneczko.
Przepraszam bardzo, ale czemu wy siedzicie na inne, skoro to jest Hoyoverse gra, a my na was czekamy na Hoyoverse gry, a was nie ma?
A ja wiesz,
No, Aga się zapytała, czy może dołączyć do was, czy przeszkadza.
迷っている人。
nie chciałam wam przeszkadzać, bo mówię, coś tam może robicie.
My gadamy o EDA 5, ale ten streamek ważniejszy.
Aha, no to chodźmy na odpowiedni kanał, a ja w tym czasie sobie ustawię głośność, bo mi się widzę, rozjechała mi się
No. Dobra.
いわく、三度思いて後に行う。
głośność tutaj mocno. O, bo jak mam bardzo ściszone to, dobrze.
されど 再びせばこれかなり。
Bo mi się wydawało, że ty coś streamujesz, Yashiro. Ja mówię, nie będę wam wchodzić i przeszkadzać, nie? Więc se poczekam, aż dacie znać.
Nie.
Miałem kamerkę włączoną, bo pokazywałem karty w grze innej takiej.
退け。始めるか。生 死 拒絶。
Aha, no ja mówię, wiesz, nie będę jeszcze, może, jeszcze nie daj Bóg coś, wiesz, pójdzie na live'a i będzie potem ten.
一年の同点変。勝務一角。
Nie, to ja mówię, poczekam, aż dacie znać.
騒ぎを起こしたくはない。
Dobrze, dobrze, jest git.
Okej.
Podoba mi się bardzo wasze profilowe. Bardzo ładne.
Dzięki. Ja mam matching zaś.
Yeah. Bless. Bless, bless
Bless.
Wow.
everyone.
迷っている暇はない。
Normalnie reference do mojego niku na TikToku.
A ja chyba
Tak.
No właśnie.
muszę sobie kupić okulary, bo ten... <laughs> Chociaż nie, widzę, teraz widzę, ale nie znam.
Aga.
Nie znam. Proszę mnie napisać na PW historię, co to za sobą kryje.
後手に回ってみましょうか。
Czyje?
Kogo będziemy? Przepraszam, ale nie mogę się skupić, bo jest taki jest super ten liseł, że nie mogę po prostu.
Czekaj, będę płakać.
On jest piękny.
Nie mogę z niego. Jest po prostu, nie mam pytań. Nie mam pytań.
Weź ulta, bo on jest piękny. O nie, koniec.
No, już było ulti. Widziałam, widziałam, także spoko.
A on ma taki slay ulti, to on jest taki cały slay.
No.
A, ta kamerka, okej, już patrzę, już przesuwam, okej, już, moi drodzy, widzicie, wszystko się poprzesuwało.